Oto Lexus GS 450h. Samochód dla wszystkich tych, którzy nie lubią Mercedesów klasy E, Audi A6 i BMW serii 5. Cenią sobie mimo wszystko komfort i potrafią myśleć na zielono. Dlaczego na zielono? Otóż ten egzemplarz GS to hybryda. To oznacza, przynajmniej w teorii, że jest samochodem, w którym protestujący za oknem twojego domu ekolodzy nie wybiją w nim szyb. Istnieje też duża szansa, że go nie podpalą. Lexus od momentu, kiedy pojawił się na europejskim rynku, walczy z opinią marki pozbawionej wyrazu. W odmłodzonej wersji GS-a przeczyć temu stereotypowi mają silnik V6, 340 koni mechanicznych mocy, poprawiona skrzynia biegów i nowatorski napęd hybrydowy. Zatem czy te starania zagwarantowały poczucie idylii w japońskim wydaniu?
Więc nie. Problem Lexusa nie tkwi w tym, jak on wygląda, a wygląda zupełnie poprawnie, czy w tym, z jakich materiałów wykonane zostało jego przeciętne wnętrze. Według tego, co pisze Lexus w swoich folderach reklamowych, ten samochód przyspiesza bardzo szybko, dokładnie w 5,9 sekundy. A teraz patrzcie, wciskam gaz do dechy i nic się zupełnie nie dzieje. Żadnego wciskania w fotel, żadnego przemieszczania się żołądka, nawet na chwilę na moim ciele nie pojawiła się gęsia skórka. Tak mocny 3,5 litrowy silnik powinien zapowiadać jakąś akcję. A tak naprawdę opowiada bajki na dobranoc.
Problem Lexusów leży w ich wrodzonej, humanitarnej naturze. Jasne, miło jest wiedzieć, że GS 450h od momentu, kiedy do niego wsiądziesz, nie będzie chciał cię zabić. Kołysanie też może być przyjemne, to prawda. Tylko GS to nie Rolls-Royce, to nawet nie w połowie luksusowy Lexus LS, który przeważnie prowadzi szofer. W autach pokroju GS-a to sam właściciel będzie chciał poczuć to, co drzemie pod maską.
Tak więc co z tego, że bezstopniowa automatyczna skrzynia biegów ECVT działa tak cicho i tak płynnie, jakby jej zupełnie nie było? Co z tego, że pod maską masz 340 koni mechanicznych i wreszcie nieźle zestrojone zawieszenie? Co z tego, że połączenie silnika benzynowego i elektrycznego zostało wykonane z mistrzowską precyzją? I co z tego, że Lexus jest uzbrojony po zęby elektronicznymi gadżetami, skoro kierując to auto i tak się czujesz, jakbyś siedział poza nim?
Więc jeśli ktoś lubi często przesiadywać w bibliotece albo słuchać instrumentalnych kawałków Anny Marii Jopek, to ekologiczny Lexus GS 450h będzie dla niego autem wręcz idealnym.
Wszystkich pozostałych zapraszam ze sobą, bowiem ze Stanów do Europy przypłynął jeszcze jeden model z japońskim rodowodem.
Ten samochód boksuje się w niższej kategorii wagowej niż GS, jednak tak samo jak Lexus ma wielkie ambicje na popsucie krwi Świętej Trójcy znad Renu. I to poważnie. Infiniti G37 ma ten sam sześciocylindrowy silnik o pojemności 3,7 litra co nowy Nissan 370Z, napęd na tylną oś, częściowo aluminiowane podwozie, łopatki przy kierownicy do szybszej zmiany biegów i charakter wydobywający się przez dwie rury wydechowe.
Jeżeli twój sąsiad go nie lubi, to pewnie zrobiliśmy wszystko jak należy. Tak brzmi oficjalne hasło reklamujące linię G. Niestety, państwo Infiniti, nie wszystko zostało zrobione jak należy. Ktoś, kto projektował to auto, musiał być pod koniec dnia bardzo zmęczony. Widać to w szczególności po wyglądzie deski rozdzielczej, gdzie miejsce na bezprzewodowy kluczyk zostało umiejscowione po lewej stronie na wysokości kolana. BMW dla swojej serii 3 oferuje aż 14 jednostek napędowych do wyboru. Infiniti dla G37 tylko jedną. Ale to nie jest żaden minus tego samochodu, bo jednostka napędowa w tym samochodzie to jest jeden z dwóch elementów, które tak naprawdę wpływają na prawdziwą dzikość tego samochodu. Gdy tylko zmusimy jednostkę do lekkiego wysiłku, potrafi się ona nawet wkręcić do 8000 obrotów na minutę i pięknie wyć. Piękny dźwięk.
Infiniti G37 jak na możliwości swojego silnika może nie jest piekielnie szybkie, lecz jego osiągi są zupełnie na poziomie. Po drugiej stronie trzech cyfr auto znajduje się po 5,9 sekundy i rozpędza się do 250 km na godzinę.
Bardzo dobre wrażenie w tym samochodzie pozostawia po sobie także zawieszenie. Podobno, żeby dobrze je zestroić, inżynierowie Infiniti pojechali z G37 na północną pętlę toru Nürburgring. Patrząc na to, jak ten samochód zachowuje się w zakrętach, naprawdę im wierzę. Zabawę z jazdy niestety psuje beznadziejna skrzynia biegów. Nie dość, że przeciąga i spóźnia biegi, to jeszcze w trybie manualnym występują jakieś takie dziwne szarpnięcia.
Choć Infiniti nie da się przeobrazić w Nissana 370Z, ma mimo wszystko bezpośredni układ kierowniczy, który potrafi współpracować z kierowcą. Napęd przekazywany na tył wraz z dobrym rozkładem masy sprawia, że podczas zakrętów samochód nie kolebie się jak łajba i utrzymuje wyznaczony tor jazdy.
Wybór pomiędzy tymi Azjatami jest dosyć prosty. Za około 300 tysięcy, które zostawicie u dealera, możecie mieć Lexusa GS. Idealnego kanapowca, który pali średnio 11 litrów i jest świetnie wyposażony. Niestety, zanudzi Was na śmierć. Za 100 tysięcy mniej możecie mieć Infiniti ze świetnym silnikiem, o dziwo zaskakującym na plus zawieszeniem, przestarzałą nawigacją Renault i rozlatującą się skrzynią biegów. A jeśli chcecie mieć to, co najlepsze z tych dwóch aut, najlepiej dopłaćcie trochę więcej i wybierzcie BMW, Audi albo Mercedesa.